Miał na środku salonu fortepian. Pytam, a kto u was w rodzinie gra? A no, na fortepianie to właściwie wszyscy, ale tam najlepiej moja córka, mój syn gra na wiolonczeli, ja gram na klarnecie, tam żona na czymś i muzykujemy sobie. Po prostu. I teraz ja jestem po szkole muzycznej, byłem bardzo złym uczniem w szkole muzycznej, nic mi się nie udało, więc ja naprawdę grywam na gitarze, grałem w punkowym zespole bardzo długo i lubię to robić, ale moi koledzy nigdy nie muzykują. Moi koledzy, którzy są muzykami, nigdy nie muzykują. Albo ćwiczą do koncertu i grają koncert, albo nie grają. Mam też takich, którzy z bardzo dobrymi rezultatami ukończyli średnią szkołę muzyczną, ale stwierdzili, że zawodowymi muzykami nigdy nie zostaną i odłożyli swoje na przykład klarnety raz na zawsze. Nigdy do nich nie wrócili, nie kusiło ich. Nie mamy takiej kultury wspólnego tworzenia, wspólnego grania, wspólnego muzykowania i pewnie to się rozciąga też na inne dziedziny sztuki. Każdy z nas, kiedy był dzieckiem, to sobie malował, a potem jak miał, nie wiem, 10, 11, 15 lat, ktoś mu powiedział: ej, wiesz co stary, ale ty się zajmij lepiej czym innym. I od tego czasu już nigdy więcej nie widzieliśmy, kto z Państwa sobie rysuje dla przyjemności albo maluje. I teraz bez tego rodzaju myślenia o kulturze nie będzie też i świadomych odbiorców, i lepszej kultury w szkołach, w parafiach, w przedszkolach, w salach wykładowych.
Ja chciałam przypomnieć, że zapomniał pan, że jest pan gościem w Poznaniu, gdzie kultura muzyczna, chóralna jest niezwykle wysoka. W związku z tym przynajmniej połowa naszego społeczeństwa śpiewała w chórach albo miała okazję się chóralistyką zajmować. Więc jeżeli chodzi o wspólne muzykowanie, na pewno mamy wielkie w tym zakresie doświadczenie. Ja chciałam zapytać o coś innego, co zwróciło moją uwagę. Ksiądz Adam powiedział, że w kościele prawosławnym albo w kościele protestanckim nie spotkamy takiego kiczu jak w kościele katolickim. Kiczu. Jak w kościele katolickim. To mnie zainteresowało. Powiem Państwu dlaczego. Byłam na takiej konferencji prozdrowotnej, nazwijmy to, gdzie był wykład pani profesor z Warszawy na temat zakażeń szpitalnych. I proszę sobie wyobrazić, że pokazała mapę Europy, dzieląc Europę na stosunek do zakażeń szpitalnych w krajach katolickich i protestanckich. Nic nas tak nigdy nie zaskoczyło, ale rzeczywiście pokazując potem wyniki tych badań, no one bardzo Były zbieżne w tych poszczególnych krajach. Chciałam zapytać w związku z tym o to, jaki państwo, zarówno pan profesor, jak i ksiądz ma tutaj stosunek do tego, dlaczego tego uważa ksiądz, że kiczu w kościele protestanckim jest zdecydowanie mniej. Czy to ma jakieś socjologiczne jakby przełożenie na te poszczególne nacje czy kraje, które się taką, a nie inną religią zajmują?
No to nie ja powiedziałem, to ktoś z panów tu powiedział, moich kolegów.
Ja też się nie przyznaję.
Nie, to był cytat. To był ten cytat, który ja przytoczyłem Ady Kaczmarczyk.
To był cytat.
To ona powiedziała.
To był cytat.
Tak.
Ja nie mam takiego przekonania nawet, ponieważ widziałem w protestanckich kościołach też niezłe kicze. No, to ja sądzę, że zresztą tutaj to wynika trochę z tego, że to jest taki moment kultury w ogóle, takiego jakby upadku, pewnego kryzysu, gdzie technika zajmuje przestrzeń sztuki, gdzie kultura, którą się buduje z trudem, jest zagrożona przez łatwość różnych rozwiązań. Rzeczywiście czymś mocujemy i sądzę, że kościoły tutaj odgrywają jakąś rolę. Moja nadzieja jest taka, że te ośrodki, one rozbłysną, rozkwitną, rozwiną się, będą miały wpływ, że to widać, jak chrześcijaństwo działa, właśnie jak tu pani wymieniała te filmy, które nie są kościelne, ale to nie jest produkcja kościelna, bo te kościelne to są takie budujące, a to są wielkie filmy inspirowane przez chrześcijaństwo, że ta kultura chrześcijańska, ona się w nowym języku pokaże, a to już raczej nasze dzieci będą oglądały. Może nie, pani może nie, może pani będzie oglądała, ale moje dzieci albo wnuki. Tak jest. Więc to jest chyba tak.
Nie wiem, co jeszcze mógłbym dopowiedzieć, może tylko, że ta tradycja dzielenia map, zwłaszcza Europy, to się w Europie tylko sprawdza, według tego kryterium jest bardzo długa. To jednym z pionierów był Max Weber, który starał się w bardzo szczytnym celu zrozumieć, pracując dla Hakaty bodajże, dlaczego te Polaki takie leniwe i nic tutaj nie wychodzi, polnische Wirtschaft i te sprawy. No i po tych długich praktycznych studiach napisał fundamentalną rozprawę na temat etyki protestanckiej i ducha kapitalizmu i od tego czasu bardzo często, tak jak w Polsce jest ta tradycja pokazywania, że różne rzeczy odzwierciedlają mapę zaborów, tak w europejskiej socjologii jest bardzo często, o zobaczcie, jest radykalna różnica pomiędzy krajami katolickimi, wtedy zwłaszcza się mówi o europejskim południu, a krajami protestanckimi w, nie wiem, podejściu do praw człowieka, nagości, nie wiem, tam w przestrzeni publicznej, kuchni, tak, oczywiście.
Kuchni także.
Natomiast tutaj być może trochę wpadamy też w pułapkę, że pojęcie kiczu zostało zbudowane w określonym środowisku i my widzimy jako kicz to, co jest, zajmuje to pole w naszym społeczeństwie, podczas kiedy, nie wiem, ikon prawosławnych nie postrzegamy jako kicz, bo pakujemy je do innej szufladki, do szufladki z napisem fajna egzotyka.
Jeszcze.
Ja bym porównał dwóch poetów. Księdza Twardowskiego
Mikrofon prosimy.
Trzeba do mikrofonu mówić, to tylko jasność.
księdza Twardowskiego i księdza Janusza Pasierba.
I kogo? Pasierba.
Tak jest. Dwóch poetów.
Pan przypomina dwóch poetów, księdza Twardowskiego i księdza Pasierba.
Tak. Księdza Pasierba prawie nikt nie zna. A to jest najwybitniejszym poetą katolickim.
A księdza Pasierba prawie nikt nie zna, słyszeliście, a to jest jeden z największych poetów. Wstyd! To już ja dodałem.
A ksiądz Twardowski jest znany, ale płytki.
Że co? Kto? Twardowski?
Według mnie jest płytki w porównaniu z wierszami księdza Pasierba.
No więc właśnie, głębokiego Pasierba mało kto zna. A ksiądz Twardowski jest łatwiejszy, pan jest płytki, no, można tam mierzyć głębokości, ale są tacy twórcy, oni są, Pasierb nie zwietrzeje, za nas nie będzie, któryśmy znali Janusza Pasierba, a te jego dzieła zostaną, to nie ma obawy. Bo to jest ta jakość, która wytrzymuje próbę czasu. Tak, to jest na plus kultury chrześcijańskiej. Dziękuję bardzo.
Czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby o coś zapytać? O, tam widzimy, jeszcze ktoś się zgłasza.
Idziemy spać.
Jeśli można egzemplifikować tezę, że prawosławni potrafią dostrzec walor sztuki, proponuję Państwu wycieczkę do Białegostoku. Co cerkiew, to zachwyt, co kościół, to zawód. Przecież architekci są zdolni. Mamy w Polsce znakomitych architektów. Jest rzeczą zdumiewającą, że ci znakomici architekci projektują jakieś tandetne bryły kościołów. Jestem rozczarowany tą tandetą, mimo że to są ludzie przecież wykształceni, zdawałoby się, ale widocznie nie zatrudnia się tych dobrych architektów. A więc otworzyć się na rzeczywiście dobrą sztukę, na architektów, malarzy, którzy nie są malarzami kiczów, na pisarzy, poetów, którzy nie piszą grafomańskich tekstów. Tacy są. My mamy wspaniałą poezję. Dziękuję.
No dobrze, a czy to nie jest troszeczkę...
Tak jest. Jeżeli można coś tu powiedzieć, tylko to w czasie PRL-u właściwie Kościół był jedyną przestrzenią twórczości dla architektów, gdzie mogli być twórczy. I ja mam wrażenie, że u nas bardzo wiele jest szukania języka architektury, który będzie odpowiedni dla człowieka dzisiejszego czasu. I pan bardzo ich surowo osądził. Ja nie wiem, czy na przykład autor tego sanktuarium w Łagiewnikach był jakimś byle jakim architektem. On w to włożył masę serca. Niektórzy mówią hala, inni mówią piękne sanktuarium. I to się coś takiego tworzy jednak, może ich nie ma dużo. A co do prawosławnych, to w ogóle nikt nie kwestionuje. Co jak co, ale śpiewy, ikony mają wspaniałe.
Właściwie to samo chciałem powiedzieć, tak, że kto ma przesądzać o tym, co jest fajne i wartościowe, żebyśmy nie wpadli w taką pułapkę, że no to jest łatwe zachwycać się tym, jaki mamy wspaniały gust, a te wąsate Janusze noszą sandały do klapków, czy te skarpetki do sandałów i jeszcze im się podobają brzydkie kościoły, brzydka muzyka, brzydka literatura. My to byśmy im wszystko powiedzieli, co ma im się podobać. No jeśli się spojrzy na to z tej drugiej strony, którą ja teraz trochę celowo przerysowałem, no to w tym się mieści jakaś taka wyższościowa retoryka, którą się brzydko nazywa klasizmem.
Elity w naszym społeczeństwie.
No właśnie, czy to nie jest tak, że my sobie, polecam świetne czasopismo Tygodnik Powszechny, jutro będzie tekst o tym, mojego jednego z ulubionych autorów z Tygodnika Powszechnego. Czy to nie jest tak, że my lubimy myśleć o sobie, że jesteśmy elitami, wymyślać, co ma się wszystkim podobać i na przykład, że kto nie zna łaciny, ten jest głupi. A tymczasem nauka łaciny służy przede wszystkim temu, żeby odróżnić się od tych, którzy nie znają łaciny. Potrafiłem to powiedzieć po łacinie, ale zapomniałem.
Szanowni Państwo, myślę, że powoli nadchodzi czas, żebyśmy nasze dzisiejsze spotkanie skończyli. Trudno to w jakikolwiek sposób podsumować. Myślę, że każdy z nas wyjdzie z własnymi wnioskami. Usłyszeliśmy bardzo wiele ciekawych rzeczy i niewątpliwie inspirujących. Ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować obu naszym dzisiejszym gościom, przede wszystkim księdzu Adamowi Bonieckiemu, panu profesorowi Napiórkowskiemu. Też organizatorom dzisiejszego spotkania, Centrum Kultury Zamek, Instytutowi Filologii Polskiej naszego Uniwersytetu, Klubowi Tygodnika Powszechnego, no i Państwu. Dziękujemy bardzo.
Państwo są wspaniali, że wysiedzieli i uczestniczyli tyle czasu w tym.
Będziemy się ustawiać chyba.